W Instytucie Zdrowia Człowieka w Uniejowie w minionym tygodniu odbyła się konferencja naukowa pod tytułem Onkologia wyzwaniem XXI wieku – zadania dla polityków, szansa dla pacjentów. To swoista inauguracja programu rehabilitacyjnego dla pacjentów onkologicznych z terenu województwa łódzkiego, współfinansowanego przez Europejski Fundusz Społeczny. Województwo łódzkie niestety odnotowuje jedno z najwyższych zachorowań na choroby nowotworowe w Polsce. To olbrzymie wyzwanie dla lekarzy, szczególnie dla Polskiej Służby Zdrowia i polityków. Konferencja jest jednym z etapów w drodze do stworzenia dobrze funkcjonującego systemu wsparcia chorych onkologicznie w drodze do pełnego wyzdrowienia i powrotu do pracy.
W tej chwili onkologia jest to problem XXI wieku. Wzrasta ilość zachorowań, dlatego staramy się wdrożyć dedykowane programy rehabilitacji w poszczególnych chorobach nowotworowych jako elementarny, skoordynowany, kompleksowy model leczenia danego nowotworu.
O rehabilitacji chorych onkologicznie w Polsce mówi się już od wielu lat. Niestety często chorzy po przebytych operacjach oraz terapiach nie otrzymują żadnego wsparcia specjalistycznego.
Rehabilitacja jest jednym z elementów tego leczenia. Przy każdym ośrodku koordynującym wojewódzkim mają powstać oddziały rehabilitacji stacjonarnej, dziennej, poradnie rehabilitacyjne, konsultacyjne, bo jak wiemy dzisiaj rehabilitacja musi być i w trakcie leczenia onkologicznego, przed tym leczeniem niejednokrotnie, przygotowując do zabiegu operacyjnego i w czasie odległym. Ci pacjenci chcą wracać do pracy, chcą normalnie uczestniczyć w życiu społecznym i właśnie rehabilitacja to im daje.
Informacja o chorobie nowotworowej to wyjątkowo dramatyczne przeżycie, z którym musi sobie radzić pacjent po leczeniu operacyjnym oraz innych terapiach. W walce z chorobą nie powinien zostawać sam.
Pacjent był leczony. Leczenie przebiegało zazwyczaj, mieliśmy nadzieję, z dużym sukcesem, ale została trauma leczenia onkologicznego, czyli coś, co z jednej strony mówię tu o psychologii, psychoonkologii, a z drugiej strony często zabiegi są okaleczające i powodują to, że pacjenci po części zostają kalekami. I to jest, myślę, bardzo ogromny, duży, wielki problem. Używam tylu przymiotników, ponieważ należy zwrócić na to uwagę, że proces leczenia nie kończy się na wyjściu ze szpitala. Proces leczenia kończy się wtedy, kiedy pacjent wraca do normalnego życia, do funkcjonowania w społeczeństwie, do powrotu do pracy, do funkcjonowania w rodzinie, kiedy jest znowu pełnocennym człowiekiem.
Obecność chorych onkologicznie daje szansę uczestnikom konferencji na uwzględnienie wszystkich sugestii oraz osobistych doświadczeń niezbędnych do budowania systemu rehabilitacji chorych.
Jestem dotknięta chorobą nowotworową i bardzo często o tym mówię i sama angażuję się w promocję działań profilaktycznych, ponieważ mam mutację genu BRCA1.
I w związku z tym już dwukrotnie chorowałam na nowotwór, więc dlatego z własnego doświadczenia wiem, jak ważne są te tematy, które będą dzisiaj poruszane. Jak ważne jest dla chorych to wsparcie, żeby tak naprawdę potem mieli możliwość korzystania i z leczenia, i z rehabilitacji.
Uczestnicy konferencji oraz chorzy podkreślają istotę powrotu do pełnej sprawności, nie tylko fizycznej, ale również psychicznej.
Chciałabym podkreślić jedno, że często mówimy o takich zmianach, które nas dotykają fizycznie, o pewnych ułomnościach naszego organizmu, które trzeba zrehabilitować, żeby potem on mógł funkcjonować normalnie. Natomiast zapominamy też o tym, że ta choroba również obciąża nas psychicznie, że bardzo często potem kobiety nie potrafią sobie dać z tym rady, że są łyse, że nie mają brwi, że nie mają rzęs, tak, że nie mają piersi przede wszystkim. Uważam też, że potrzebne jest wsparcie, ale psychologiczne też dla takich kobiet.
Projekt zakłada rehabilitację w trybie ambulatoryjnym w okresie 3 najbliższych lat. Około 300 pacjentów, a zarazem mieszkańców województwa łódzkiego będzie mogło uczestniczyć w turnusach rehabilitacyjnych objętych tym programem. Ze względu na śmiertelność pośród pacjentów onkologicznych w wielu placówkach medycznych województwa łódzkiego realizowany jest szereg innych programów kierowanych również do nich.
Z zakresu tejże rehabilitacji, ta rehabilitacja onkologiczna jest takim głównym tutaj uderzeniem finansowym ze strony FS-u. Mamy jeszcze duży projekt, który będzie realizował Wojewódzki Szpital imienia Kopernika i dwa inne ośrodki, także tutaj obejmiemy sporą, sporą liczbę pacjentów, bo na ten cel jest około 19 milionów złotych, także jest to spora, spora szansa dla pacjentów, co, tak jak powiedział pan profesor Różański, daje im szansę na powrót do normalnego życia zawodowego i społecznego, bo tak jak pani profesor tutaj powiedziała, pani Bury, to też rak to nie wyrok i czasami wczesne wykrycie i potem rehabilitacja może spowodować jednak powrót do normalnego życia.
W ramach programu pacjenci będą przebywać na turnusach rehabilitacyjnych na terenie Uniejowa w Uzdrowisku Park oraz w Zakładzie Opieki Zdrowotnej w Łęczycy. Instytut Zdrowia Człowieka to wyspecjalizowana placówka wspierająca swoich pacjentów w powrocie do zdrowia.
Instytut Zdrowia Człowieka wielokrotnie podejmuje różne wyzwania i projekty związane z rehabilitacją, bo tym się zajmujemy i chcemy zajmować. Ja się bardzo cieszę, że dzisiaj właśnie tutaj z Uzdrowiska Uniejów Park wychodzi informacja od fachowców i konsultantów krajowych, że dla pacjentów onkologicznych nie ma przeciwwskazań do rehabilitacji. Projekt rusza od 1 stycznia, jest finansowany ze środków Urzędu Marszałkowskiego. Mamy wykwalifikowanych fizjoterapeutów. Współpracujemy z lekarzami onkologami. Od września będzie do dyspozycji pacjentów w naszym ośrodku raz w miesiącu pan profesor Różański, urolog, onkolog. Mamy psychologów i mamy też seksuologów, czyli właściwie Kadrę mamy już dostępną.
Okres pobytu na rehabilitacji oraz dobór metod i specjalistów w całości zależał będzie od dolegliwości i rodzajów przebytych chorób. Wszyscy zainteresowani udziałem w programie mogą ubiegać się o pobyt poprzez m.in. lekarzy onkologów i lekarzy rodzinnych.
Rekrutacja rozpoczyna się już końcówką roku. Pacjenci, którzy są w trakcie leczenia onkologicznego bądź po zakończonym leczeniu onkologicznym, mogą udać się do swojego lekarza, lekarza podstawowej opieki zdrowotnej bądź do swojego lekarza onkologa, który wystawi skierowanie do nas na rehabilitację i będzie to ogólnodostępny wzór skierowania, który będzie dostępny zarówno w naszej placówce, jak i w szpitalu. Również będzie możliwy do pobrania ze strony Urzędu Marszałkowskiego, ze strony dedykowanej naszemu projektowi. I po otrzymaniu takiego skierowania od lekarza kieruje się do nas i to już u nas będzie po prostu prowadzona cała ścieżka.
Konferencja była odpowiedzią na oczekiwania pacjentów. Miejmy nadzieję, że wpłynie pozytywnie na przyspieszenie prac związanych z budowaniem systemu rehabilitacji dla chorych.